Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Długo mnie nie było, bo w sumie rok, ale no nie miałam weny i chęci na nagrywanie czegokolwiek. Ale teraz będziemy jutro będziemy wyjeżdżać w góry, więc zapraszam Was do oglądania. A dzisiaj na śniadanie będę robiła jajecznicę, no z kanapkami. O właśnie, pomidora jeszcze nie wziąłem. Pomidor, pomidor. Z pomidorem próbuję zrobić pastę z awokado. No i oczywiście kakao.
I śniadanie gotowe. Teraz idziemy szybko zjeść, bo jedziemy na łyżwę. Proszę pana, kto idzie na lodowisko? Idziemy na lodowisko? Jedziemy? Tak? Tak, jedziemy. Będziesz jeździł? O tak będziesz jeździł. O tak Maksio będzie jeździł. Że co? Tak. Jak Maksio będzie jeździł? Jak Maksio będzie jeździł? O tak będzie jeździł. Kilkotki, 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 kilkotki. Dobry. Kto przespał łyżwy? Kto przespał łyżwy? Dobranoc. Przebieramy się? Przebieramy się, tak? A potem idziemy na... Wiesz, gdzie idziemy? Na salę zabaw. Na salę zabaw. Idziemy na salę zabaw. Będziesz się bawił na sali zabaw? Co? Zjemy obiadek, co? I pójdziemy. Dobrze? Maksiu? Maksiu, halo. Dobrze? Dobrze czy niedobrze? Dobrze czy niedobrze? Ekstra, tak? Zjemy obiadek? Tak, zjemy obiadek. Dobra. Tak? Z minutę. Ale nie palcami. No gdzie te palce? Musisz mieć siłę na zabawę. O matko, wyjmij te palce. Wyjmij palce. Halo, tutaj masz. Halo. Proszę pana. No, trzymaj łyżkę, tak. O, brawo, tak. I do buzi. O, pięknie. No i widzisz, i sam nawet jesz. No widzisz. Dobre? Pychota. Ja takich rarytasów nie mam. No.
Przyszedł czas teraz na pakowanie. Tu sobie już przygotowaliśmy wszystkie potrzebne rzeczy. Oprócz tych rzeczy kosmetycznych, bo to się rano dopakuje. I tak, dla Maxa wzięliśmy po jednej parze rajstop i skarpetek na dzień, po jednych spodniach też na dzień, bluzy też jedna na dzień, gdyby się ubrudził, chociaż to wątpliwe, żeby bluzy tak szybko się brudziły. Kąpielówki, po dwie pary bodów na jeden dzień. No i dla nas tak, bielizna, stroje kąpielowe, oczywiście koszulki, bluzy, piżamy, a ręcznik jeszcze dla małego. Tutaj są rzeczy kosmetyczne też dla niego, pampersy. No i tyle. Tylko teraz trzeba to wszystko zapakować do walizki. O! <laughs> Kto mi tu przywiózł walizkę? Maksiu, będziesz ze mną pakował? Tak? No dobra, to otwieramy walizkę. Dobra, spakowaliśmy się, Maksiu? Tak? Tak, udało się. Już idziemy się myć, już. Dopakowaliśmy jeszcze klapki, no bo zapomnieliśmy. Ja skarpetki narciarskie. No i oczywiście rano trzeba będzie jeszcze dopakować dla Maxa mleko i jakieś tam słoiczki z jedzeniem.
Pracujemy 16 godzin. Godzin, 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 godzin. Męczyliśmy się. Idziemy się myć. Tak?
To wybierasz, Maksiu, zabawki, czy ja potem mam wybrać?
Jedziemy, bo jutro jedziemy. Jedziemy, a Maksiu jest wesoły, bo jutro jedziemy na wycieczkę. Jedziemy, jedziemy na wycieczkę, jedziemy na wycieczkę, jedziemy na wycieczkę. Jedziemy na wycieczkę, na wycieczkę jedziemy, na wycieczkę jedziemy, na wycieczkę jedziemy.